Znajdujemy się przy kościele świętego Jakuba Apostoła w Pieszycach. Dzisiaj rozpoczęliśmy Triduum ku czci świętego Jakuba. Przeżywamy w kościele rok Jakubowy święty i dlatego też chcemy tak bardziej uroczyście przeżyć czas wspominania i świętowania naszego patrona. Dzisiaj w niedzielę rozpoczynamy to Triduum na mszach świętych. Dzisiaj poznawaliśmy postać świętego Jakuba, a teraz po południu znajdujemy się na placu, gdzie odbywa się festyn, tak zwany Jakubki. Jest to festyn, który odbywa się już po raz piętnasty w historii naszej parafii. Został przygotowany przez grupę charytatywną i o godzinie piętnastej koronką do Bożego Miłosierdzia rozpoczęliśmy to spotkanie. Jesteśmy wszyscy spragnieni takich spotkań po okresie pandemii. Chcemy być razem przy śpiewie, modlitwie, przy straganach, z, z, z pamiątkami, z różnymi właśnie przyborami, także z posiłkami, z atrakcjami dla dzieci. No i chcemy się sobą ucieszyć, uradować. Dzisiaj festyn trwa od godziny piętnastej do godziny dziewiętnastej. Jutrzejszy dzień to dzień odpustu w naszej parafii. Będzie święto świętego Jakuba Apostoła. Jutro główna uroczystość we mszy świętej w kościele o godzinie osiemnastej. Tej mszy świętej będzie przewodniczył sumista zaproszony ksiądz kanonik Stanisław Bakę z Jeleniej Góry, proboszcz parafii świętego Wojciecha z Jeleniej Góry. No i będziemy jutro właśnie prosili, aby święty Jakub orędował za nami przed Panem Bogiem. Każde takie wydarzenie jest okazją do spotkania, do bycia razem, do przygotowania takiego spotkania, do tego właśnie, żeby się razem też mobilizować, do świętowania. Mimo że w tym roku świętujemy aż trzy dni, no to właśnie mamy tyle energii w sobie, tyle zapału, że chcemy ten czas właśnie przeżyć w sposób uroczysty i pełen radości. Jest to patron przede wszystkim naszej parafii, też dlatego duchowo łączymy się z miejscem, gdzie jest pochowany, Santiago de Compostela w Hiszpanii. Przez ten rok świętego Jakuba spotykamy się przy różnych okazjach, pokazując świętego Jakuba, i chcemy także uruchomić przy naszym kościele tak zwane Pieszyckie Camino, czyli takie spotkania jednodniowe w ciągu roku, gdzie możemy wędrować szlakami świętego Jakuba wokół Pieszyc. Przypomnę, że przez Pieszyce biegnie szlak sowiogórski świętego Jakuba, który biegnie ze Ślęży przez Dzierżoniów, Pieszyce, Bielawę, aż do Wambierzyc. No i na tym szlaku właśnie chcemy, żeby szczególne miejsce miały właśnie Pieszyce, dlatego że tutaj w naszym kościele od wieków, od połowy trzynastego wieku jest z nami święty Jakub. Stąd te nasze spotkania, propozycje.
Także y, będziemy spotykali się jeszcze w wakacje, w sierpniu, we wrześniu, gdzie będzie okazja do wspólnego wędrowania szlakami wokół właśnie Pieszyc. W kwietniu, trzydziestego kwietnia, była to sobota, inaugurowaliśmy właśnie te szlaki świętego Jakuba, więc byli także i wierni naszej parafii, miasta i także goście. Przeszliśmy od świętego Jakuba do świętego Antoniego poprzez góry, oglądając naszą miejscowość z góry, no i doświadczając także właśnie spotkania w drodze na szlaku świętego Jakuba. Stąd widać, że jest zapotrzebowanie do takiego wędrowania, do modlitwy, do bycia razem, do tego właśnie, żeby uświadamiać sobie, że, że droga jest takim symbolem i znakiem naszego ludzkiego życia.
Panie, nie śpij, Panie, ratuj, przecież ginę. Fale grzechu rozbijają moją łódź. Panie, bywa, że zwątpiłem, czy dopłynę. Panie, ratuj moją duszę i się zbudź.